Dzień dobry, dobry wieczór. Zapraszam Państwa, zapraszam szanownych uczniów do wysłuchania moich rozważań rozdziału 11.5 Sacharoza jako przykład dwucukrów. Proszę szanownych uczniów, operowanie wzorami będzie teraz utrudnione, dlatego ułatwmy sobie sprawę i jeżeli jedno cukier, na przykład glukoza, będzie to takie kółko, to dwucukier będzie złożony z dwóch cząsteczek jednocukru, a wielocukry będą złożone z 100, 1000 czy więcej takich połączonych jednocukrów. Oczywiście to może to być łańcuch prosty, zwany w chemii łańcuchem normalnym, albo może to być łańcuch rozgałęziony. Czyli będziemy mieli cukry proste i to będzie, my mówimy o, no czemuż to nie piszę, o glukozie i fruktozie, cukry złożone, dwucukry i tutaj będziemy mówili przede wszystkim o sacharozie. Sacharoza to jest ten cukier, który mamy w cukiernicy, zwany inaczej cukrem trzcinowym albo cukrem buraczanym. Ten cukier, który mamy na stole w cukiernicy. Oraz cukry złożone i to może być na przykład skrobia, a może to być celuloza, czyli ta kartka też jest cukrem złożonym, bo ta kartka jest z celulozy. O cukrach prostych mówiliśmy dwie prelekcje wstecz. Dzisiaj będziemy mówili o dwucukrach, z których najważniejszym dwucukrem to jest sacharoza. Sacharoza powstała z dwóch cząsteczek. Jedna cząsteczka to jest cząsteczka glukozy, druga to jest cząsteczka fruktozy. One się łączą w cząsteczkę sacharozy i wydziela się jeszcze woda. To jest cząsteczka sacharozy. Czyli sacharoza składa się, jest to dwucukier składający się z glukozy i fruktozy. W ten sposób można to napisać. A I wiązanie powstaje na skutek wydzielenia się wody. Czyli jest to inaczej, mądrze mówiąc, reakcja kondensacji. Dwucukier, sacharoza, nie ma właściwości redukcyjnych. Dlaczego? Glukoza miała? Miała, czyli właściwości redukcyjne, to znaczy próba Trommera. Nie ma właściwości redukcyjnych. Dlaczego? No bo ta glukoza tutaj jest związana wiązaniem chemicznym i już nie ma właściwości redukcyjnych. Czyli glukoza ma właściwości redukcyjne, sacharoza nie ma właściwości redukcyjnych. Jak wszystkie jedno- i dwucukry, bo tych cukrów będzie znacznie więcej, jak wszystkie jedno- i dwucukry, rozpuszcza się w wodzie, ma słodki smak i są związkami bezbarwnymi. Jeżeli wiązanie między glukozą a fruktozą w sacharozie powstało w wyniku odłączenia wody, dlatego jeżeli do sacharozy, znowuż weźmy, że będzie to wzór sacharozy, dodamy wody, ja wodę piszę jako HOH, też tak można, otrzymujemy z powrotem glukozę i fruktozę. Jest to reakcja rozkładu sacharozy wodą, czyli reakcja hydrolizy. I taka reakcja to jest oczywiście sacharoza, a to jest glukoza i fruktoza. I taka reakcja przebiega u nas już w ustach, już w ślinie. Na pewno do końca przebiegnie w jelitach. Inne dwucukry to maltoza, składająca się z dwóch cząsteczek glukozy, to laktoza, zwana inaczej cukrem mlecznym. Dlaczego? No bo występuje w mleku. Niektórzy są uczuleni na laktozę. Laktoza składająca się, też będąca dwucukrem, składająca się z jednocukru galaktozy i z glukozy.
Nazwa. Ja mówię wciąż dwucukry, bo tak się nauczyłem i tak jestem przyzwyczajony, a przyzwyczajenie jest bardzo trudne do usunięcia, aczkolwiek nazwa obecnie prawidłowa to są disacharydy, nie dwusacharydy. Jeżeli byśmy reakcję powstawania dwucukrów przedstawili nie jako bardzo prosto, jak tu rysowałem, ale jako wzory chemiczne, to mamy tak. Jedna cząsteczka glukozy O6 plus druga cząsteczka na przykład fruktozy C6H12O6 to daje oczywiście dwucukier C12H22O11 i wydziela się cząsteczka wody. To jest wzór sacharozy, ale również innych dwucukrów złożonych z dwóch sześciowęglowych cukrów. Czyli to może być sacharoza, to może być maltoza, to może być laktoza. Nie mówiłem tego. Końcówki. Cukry mają zawsze końcówkę oza. Tak jak węglowodory nasycone końcówka an, nienasycone n, nienasycone z potrójnym wiązaniem in lub yn, alkohole ol, to cukry mają końcówkę oza. Laktoza, fruktoza, sorboza i inne z końcówką oza, to znaczy cukier. I tyle na temat dwucukru sacharozy. Pamiętajmy, sacharozę otrzymujemy z buraków cukrowych albo z trzciny cukrowej. U nas z buraków, na Kubie z trzciny. Dziękuję. Zapraszam na następną moją prelekcję.